Cześć drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie. Moim rozmówcą jest instruktor Paula, cześć.
Cześć wszystkim.
A Paula jest instruktorem strzelectwa, moi drodzy, i chcemy odpowiedzieć Wam na kilka pytań tym materiałem, a także zaprosić Was do współpracy, ale o tym później. I chcemy zacząć od takiego zagadnienia, czy można w ogóle nauczyć się strzelać online. Wiemy, jak to brzmi, ale dajcie nam chwilę. Można czy nie można? Jak to wygląda Twoim zdaniem?
Znaczy moim zdaniem to, że nie można, to jest totalny mit. Generalnie można, dlatego że strzelanie to nie jest tylko realne oddawanie strzałów, tylko to jest w ogóle jakby <laughs> bardzo złożony proces, składający się z różnych rzeczy, o których będziemy mówić. Jak najbardziej sporą część pracy możemy wykonać w domu za darmo i nie musimy zupełnie jakby poświęcać czasu ani kasy na wyjazd na strzelnicę. Także moim zdaniem jak najbardziej można.
No właśnie, bo samo oddawanie strzału do tarczy to jest już, można powiedzieć, proces końcowy całego postępowania z bronią. Jakie są takie poszczególne elementy treningu, które można wykonać zanim fizycznie zacznie się strzelać?
To też wiesz co, zależy od tego, bo też strzelectwo, umówmy się, jest jakby bardzo taką e, szeroką dyscypliną, tak? Bo można strzelać tak jak na olimpiadzie strzelają, prawda, statycznie z jednej ręki i tak dalej, no to tutaj jakby e, może nie stuprocentowo, ale na pewno clue jakby wszystkiego, no to to jest faktycznie oddanie tego strzału. Natomiast to, czym ja się zajmuję i czym interesuje się <laughs> wielu strzelców, to jest strzelanie dynamiczne, strzelanie w ruchu, strzelanie obronne. Generalnie taka forma strzelania, która jest dla nas wszystkich hobby, sposobem, jakimś sportem po prostu, który uprawiamy. No i dodatkowo daje nam jakieś, powiedzmy, umiejętności obronne w razie czego. I tutaj moim zdaniem jakby te oddanie strzałów w takich dyscyplinach sportu, no to to naprawdę jest gdzieś tam, nie wiem, dwadzieścia do trzydziestu procent wszystkiego. Natomiast zadałeś pytanie, z czego to się składa. Właśnie dlaczego dwadzieścia do trzydzieści procent? Dlatego, że tak naprawdę jakby umiejętność jakakolwiek tak naprawdę, czy to będzie strzelanie, czy pływanie, czy cokolwiek innego, no to przede wszystkim składa się z bazy, którą jest wiedza. Sama wiedza, jak, co, <laughs> dlaczego robić, tak? No bo wiadomo, że jeżeli coś zrozumiemy, co z czego wynika, jakby jaki jest cały proces, podłoże tego, no to od razu dużo łatwiej nam się to koduje, dużo łatwiej nam się to robi, jeżeli coś rozumiemy. Jeżeli ktoś tylko nam powie, zrób tak i my to poprawiamy tak, znaczy powtarzamy bezwiednie, no to tak naprawdę dużo dłużej się uczymy i też niekoniecznie dobrze, tak? Więc przede wszystkim wiedza, po co coś robimy. A uważam, że w strzelectwie, gdzie używamy faktycznie broni, która no jest narzędziem, którym można zrobić sobie krzywdę, <laughs> jakby ta wiedza to jest w ogóle podstawą wszystkiego, prawda? Żeby wiedzieć, dlaczego tak robimy, żeby nie zrobić sobie krzywdy innym. Wiedzę, czy trzeba iść na strzelnicę, żeby posłuchać, poczytać, dowiedzieć się.
No oczywiście, że nie trzeba, <laughs> tak? No to generalnie jest coś, co możemy zrobić na swoim smartfonie, na komputerze, nie wiem, używając książki, czy właśnie jakichś bardziej tradycyjnych metod, czy rozmawiając z kimś, zupełnie nie potrzebujemy do tego chodzić na strzelnicę, żeby tą wiedzę zdobyć. Druga sprawa, no to jest jakby wyćwiczenie tak zwanej pamięci mięśniowej, czyli te wszystkie ruchy. Oglądałam twój filmik <laughs> od, właśnie ze strzelania, twój pierwszy trening. Bardzo ciekawy materiał. Natomiast to, co, co pokazałeś w filmiku, to jest idealny przykład tego, że warto pracować nad manualem, bo zanim w ogóle doszedłeś do oddania pierwszego strzału, popełniłaś, popełniłeś kilka błędów, które dla ciebie były pewnymi odruchami i dla wielu osób jest, no bo oglądamy, nie wiem, filmy, różne strzelanki, różne są gry, prawda, też za dzieciaka się tam biegało z jakimiś atrapami i generalnie to po prostu tworzy w naszej głowie jakiś obraz tego, jak to powinno wyglądać, co nie?
Mówiłaś, że robiłem to w strasznie gangsterskim <laughs> stylu.
Tak, tak, no to od razu jakby tak, ja, ja widziałam właśnie albo jakiś film amerykański, albo, albo gdzieś tam jakiś teledysk, prawda? I e, generalnie tak, no Pulp Fiction jest takim <laughs> właśnie zawsze moim odnośnikiem do tego, jak to fajnie może wyglądać, e, ale niekoniecznie może to być bezpieczne. Więc to są te naleciałości, które e, nie tylko uważam, że fajnie by było, ale wręcz powinniśmy się tego pozbyć, zanim udamy się na strzelnicę. I tak samo no tutaj przy tym manualu, co mam na myśli, czyli jakieś wprowadzanie na przykład broni na cel, żeby nie kierować jej w sufit, w podłogę, w kogoś. Druga sprawa, samo na przykład dobycie broni z kabury, żeby nie kłaść palca na spuście, nie postrzelić się, co się zdarza. To jest dosyć popularnym, że tak powiem, rodzajem wypadku, gdzie, gdzie ktoś się tam postrzeli w trakcie wkładania broni do kabury czy wyjmowania jej. Także to są te rzeczy, które w bezpieczny sposób, w bezpiecznym środowisku możemy sobie wypracować. I kolejna sprawa, no opierają się one na tej wiedzy, którą możemy zdobyć online. I druga sprawa, no czy jest wielka różnica dla ciebie, czy oglądasz człowieka na ekranie, który ci tłumaczy i coś pokazuje, czy oglądasz tego człowieka w realu. No czy jakby chyba, nie wiem, no jeżeli jesteśmy w stanie ćwiczyć, nie wiem, jakiś tam aerobik, czy zumbę, czy cokolwiek, tak? Tutaj w bezpiecznym środowisku równie dobrze jesteśmy pewną sekwencję ruchów w stanie zrozumieć i powtórzyć online, tak? Więc tutaj znowuż jak najbardziej to jest ten drugi element, który możemy zrobić online. I dopiero jakby tym trzecim elementem, kiedy wiemy, co mamy zrobić i dlaczego, kiedy wiemy, jak to zrobić, bo mamy ten ruch wypracowany, no to dopiero tym trzecim elementem jest to realne oddanie strzału. Oczywiście, czy możemy się w stu procentach nauczyć strzelać online? Nie, dlatego że przy broni, która jest najczęściej używana, o jakimś tam wyższym kalibrze niż sportowy, no to jednak jest odrzut, tak? Dla tych osób, które nie wiedzą, chyba każdy wie, to jest tak, że zamek, czyli ta górna część, ona po prostu się porusza w trakcie oddawania strzałów, co wywołuje dużą energię i ta energia sprawia, że broń, czy to jest pistolet, czy karabin, ma odrzut do tyłu i podrzut do góry, czyli generalnie broń w trakcie oddawania strzałów pracuje. Trenując na sucho, tylko i wyłącznie online w domu, nie jesteśmy w stanie uzyskać tego efektu. Są atrapy, o których później porozmawiamy, które mogą gdzieś tam częściowo zasymulować coś takiego, natomiast no nie jest to w stu procentach, więc ten ostatni element fajnie jest dodać jednak na strzelnicy. Natomiast myślę, że przynajmniej siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent rzeczy, które składają się na umiejętność strzelecką, można wypracować sobie właśnie online.
No jest, skoro jesteśmy właśnie przy warunkach domowych i, i nauce online, to tutaj, drodzy widzowie, leży kilka replik, no bo chyba najbardziej popularna jest jednak nauka na, na replikach A S G, tak?
To znaczy dla osób, które faktycznie nie mają pozwolenia na broń, fajnie jest ćwiczyć sobie na replikach A S G, no bo wtedy e, w ogóle mają na czym ćwiczyć, tak? I, i generalnie no, oprócz replik A S G nie mamy za wiele wyboru. Są e, bronie takie e, typowe repliki, które nie działają, czyli są to repliki treningowe, e, które po prostu wyglądają jak broń, a mają e, wszystkie nieruchome sprzęty. Można na tym trenować, chociaż tak jakby no dużo mniej opcji mamy wtedy treningowych. Natomiast repliki A S G wyglądają, często działają, jeżeli chodzi o takie te zewnętrzne elementy, tak samo jak prawdziwa broń, więc naprawdę dają nam możliwość takiego wiarygodnego treningu. I też są różne te repliki A S G. Generalnie część replik, bo takie, tak też mieliśmy sobie pogadać właśnie na ten temat, w ogóle po ile są tak <laughs> repliki, czy to w ogóle warto kupić, czy nie. Jeżeli ktoś nie ma pozwolenia na broń, no to na pewno warto jest sobie kupić replikę, która doskonale odda nam warunki treningu na broni. Mamy tutaj na przykład taką replikę, która ma nieruchomy zamek, czyli tą górną część. Jedynie tak naprawdę co działa tutaj spust, no i ewentualnie możemy sobie, albo nie możemy, <laughs> możemy wypiąć magazynek, który też wygląda troszeczkę inaczej niż w prawdziwej broni. Więc wiadomo, że tutaj jakby praca na spuście, zgrywanie przyrządów, wprowadzanie broni na cel można sobie bardzo fajnie wyćwiczyć. Natomiast są też repliki takie bardziej zaawansowane, które przede wszystkim nie są całe z plastiku, co też nie oddaje jakby realnej wagi broni, tylko są repliki, które są już z takich, że tak powiem, tworzyw, z których wytworzone są normalne pistolety, czyli mamy na przykład metalowy zamek kompozytowy korpus, albo jeżeli jest taki model inny, który ma <laughs> w realu wszystko, że tak powiem, metalowe, no to, to ta broń też będzie tak wyglądała. Przez co też waga, tak? Waga jest ważna, jak robimy pewne rzeczy, żeby później się nie zaskoczyć na strzelnicy. Nasze mięśnie też się uczą pewnych schematów, więc fajnie jest moim zdaniem, zamiast wydać kilkadziesiąt złotych na replikę, która będzie lekka, nie będzie oddawała tego wszystkiego, co prawdziwa broń, warto sobie zainwestować kilka stów, bo to też nie są wydatki milionowe, umówmy się, i zainwestować w replikę, która będzie po pierwsze ważyła tyle, co prawdziwa broń, będzie z tych samych tworzyw, no i będzie miała ten ruchomy zamek, o czym mówiliśmy, czyli będzie możliwość na przykład nauki przeładowania, prawda, broni i jakiejś tam wymiany magazynka. Tutaj mamy już powiedzmy imitację normalnego magazynka. Co też jest fajne w przypadku na przykład trenażerów Smart Target, na których trenujemy, to jest to, że w przypadku broni takiej normalnej jeszcze nie mamy możliwości technicznej ciągłej pracy na spuście, czyli oddawania kilku strzałów naraz. I uwaga do kamery, bo pojawią się na pewno komentarze, a że nie sprawdziliście broni. Słuchajcie, broń była sprawdzona <laughs> wielokrotnie, zanim rozpoczęliśmy nagrywanie tego filmiku, także na spokojnie, broń jest bezpieczna. Także możemy też w przypadku broni takiej normalnej po prostu trenować cały manual, natomiast po oddaniu strzału musi nastąpić ponowne przeładowanie, żeby iglica się napięła i wtedy możemy oddać strzał, tak? Nie możemy oddać kolejnego strzału, musimy przeprowadzić znowu proces jakby przeładowania tej broni. Natomiast w przypadku replik, czy gazowych, czy elektrycznych, mamy możliwość ciągłego naciskania na spust, ponieważ ten spust będzie wracał nam do poprzedniego położenia. Także to jest akurat, jak rzadko tutaj repliki mają wręcz e, przewagę nad prawdziwą bronią.
Czyli z tej broni też możemy strzelać e, szybko, tak?
E, tak, generalnie, tak, znaczy generalnie każda replika y, ma, powoduje, że spust wraca z powrotem, więc możemy oddawać wiele strzałów pod rząd i ćwiczyć sobie szybkostrzelność.
Bo to jest na green gas bodajże, tak?
Natomiast w przypadku y, broni takiej tradycyjnej już nie. Ale jeżeli ktoś ma swoją broń, no to też nie uważam, żeby kupować replikę do <laughs> ćwiczenia, bo jakby oprócz samej pracy palca na spuście też jest milion innych rzeczy i myślę, że naprawdę pomysłów nie zabraknie, co, co trenować i, i, i tak naprawdę tą pracę na spuście można sobie zostawić już po prostu na strzelnicę.
Czyli Paulo, zakładając, że mamy takie urządzenie jak Smart Target, czyli, te, czyli mamy tarczę elektroniczną, mamy e, replikę, Czyli co możemy sami zacząć w domu sobie trenować, e, oprócz celności, no bo to jest oczywiste.
Znaczy to jest oczywiste, ale to też jest klucz wszystkiego, tak? Bo na końcu i tak, co byśmy nie zrobili, to chcemy osiągnąć tą celność. Natomiast też yy, weźmy pod uwagę, że celność statyczna to jest co innego niż celność w ruchu, tak? I celność w różnej jakby sekwencji ruchów e, będzie nam zupełnie inaczej wychodziła, tak? E, więc przede wszystkim, jeżeli chodzi o samą taką statyczną celność, którą warto sobie ćwiczyć, bo nie masz pojęcia, jak wiele osób posiada e, własną broń, a nie jest w stanie wprowadzić tej broni na cel tak, żeby od razu zgrać przyrządy. Jakby nie ma tego wyćwiczonego, tylko za każdym razem, gdy wprowadza broń, to musi pokombinować i poszukać tych przyrządów. E, więc to jest pierwsza rzecz, którą powinniśmy ćwiczyć bez względu na to, jaki rodzaj strzelectwa uprawiamy. Druga sprawa, którą możemy ćwiczyć, e, no to jest przede wszystkim, oprócz samego trzymania broni, no to jest chwyt, w którym właśnie po dobyciu z kabury, podniesieniu broni ze stolika czy wprowadzeniu broni e, jesteśmy w stanie od razu uzyskać zgranie przyrządów. Samo wprowadzanie na cel to też jest dosyć istotna kwestia. Wiele ludzi, wielu ludzi robi coś takiego, czyli ja, ja tu mówię, że jest wędka, wprowadza broń w ten sposób, albo podbierak, co nie? Czyli coś takiego robi. Wędka jest szczególnie niebezpieczna, ponieważ po oddaniu strzału często kończy się czymś takim, co nie? Albo trzyma koleś broń tak, po czym bierze w ten sposób i ją wyprowadza. Więc um, to jest tak, że wiemy pewne rzeczy i okej, jak ktoś nam powie, to, to jesteśmy w stanie zrobić, natomiast jak zaczynamy fokusować się, że zaraz oddamy strzał, że jest tarcza, zapominamy o wszystkim, tak? Coś tam słyszeliśmy, ale nagle ucieka nam to z głowy. Już nie jesteśmy w stanie tego wykonać, tylko zaczynamy właśnie swoje e, dziwne ruchy. Zresztą sam chyba do tego doświadczyłeś, tak, z palcem na spuście. I to jest standard, słuchajcie, na strzelnicach, że się mówi, proszę nie trzymać palca na spuście. Dobrze, nie będę. Po czym dostaje ktoś broń i pierwsze co, palec na spuście, co nie? Więc y, wyrobienie tych odruchów, e, takich tych odruchów bezpieczeństwa, y, oczywiście dobycie broni y, i tutaj jesteśmy cały czas w miejscu jeszcze, tak? Do tego dochodzą wszelkie elementy związane z taktyczną, bojową wymianą magazynka, z przejściem z prawej ręki do lewej ręki, strzelaniem w ogóle z jednej ręki, tak, z ręki niedominującej. Wielu osobom sprawia problem. Przy dwóch celach możemy sobie też ćwiczyć przenoszenie celu. Nawet z jednym de facto możemy najeżdżać na cel, w który nie strzelamy, wracać na cel, smart target na przykład i oddawać ten strzał, więc nawet przy, przy jednym celu możemy to robić. Możemy się poruszać, czyli chodzenie z bronią, zwroty wszelkiego rodzaju, przede wszystkim wszelkiego rodzaju postawy wymuszone, tak? Czyli nawet z, z siedzenia, tak? Jak sobie oglądniesz filmiki, pewnie oglądałeś nieraz, ja to jestem w ogóle fanką filmików z różnych sytuacji takich ulicznych, domowych, gdzie doszło do jakichś strzelanin. Ja to w ogóle, wiesz, sobie analizuję, <laughs> kataloguję, prowadzę statystyki. Natomiast y, jeżeli chodzi o takie strzelanie w samoobronie strzeleckiej, no to to w ogóle nie wygląda tak, jak się uczymy, tak? Czyli <laughs> wyprowadzamy broń, stoimy w postawie i tak dalej. Najczęściej to jest strzelanie z jednej ręki, bardzo często jest to strzelanie w nocy, czy tam przy ograniczonym gdzieś tam, przy ograniczonej wizji. Często gdzieś ktoś się za czymś chowa, tak? Bo to jest też naturalny odruch człowieka, że próbuje uciec, tak? Uciekają z tą bronią, podbiegają, chowają się za czymś, są osoby postronne, także przeróżne rzeczy w ruchu, tak samo na przykład z postawy siedzącej, co jest bardzo wygodne, bo możemy sobie smart target postawić koło telewizora, <laughs> prawda, i pykać po prostu w trakcie. Także jakby no ja bym mogła gadać, mamy dziesięć minut chyba, bo ja mogę gadać godzinami o tym, <laughs> jak możemy trenować na sucho, więc zostawmy to, bo mamy coś ciekawego dla Was na koniec. Więcej będzie szczegółów.
No, jeszcze, pa-, jeszcze Pauli się nasłuchacie, także spokojnie, a ty będziesz miała jeszcze okazję o wszystkim dokładnie opowiedzieć. E, czyli mamy taki zestaw, e, uczymy się w domu tych poszczególnych, e, poszczególnych rzeczy. A powiedz mi, czy twoim zdaniem taki trening na replikach e, nie zaciera jednak takiego troszeczkę mm, B H P, czyli że to jednak gdy operujemy z prawdziwą bronią, wiemy, że możemy się postrzelić. Tutaj wiemy, że się nie postrzelimy, czy to nie prowadzi do jakichś nawyków, które później mogą być złe?
To znaczy, jeżeli robimy to na własną rękę i nie mamy pojęcia o strzelaniu, no to generalnie jedyne, co możemy stracić tutaj, to, to jest... Yy, właściwie nie wiem, co możemy stracić. No, jeżeli będziemy bardzo dużo trenować bez żadnej wiedzy, bo mówiliśmy, że wiedza jest podstawą, a wiedza uczy między innymi zasad B H P, to jedyne co, to że nie nauczymy się pewnego manualu, ale nauczymy się celności. Natomiast yy, tak jakby nie trenując w ogóle, nie mielibyśmy nawet tej celności, więc jakby nie wiem, co można stracić. Jedynie uważam, że można zyskać pewne rzeczy, no bo to też nie jest tak, że broń jak za każdym razem byle jak wyprowadzimy, to trafimy w ten cel. Samo to, że ten smart target jest dosyć ograniczony, jak sobie postawimy, zresztą sam widziałeś, że nie jest tak łatwo trafić, to się tylko tak wydaje, prawda? I teraz jeżeli wyprowadzamy broń w przeróżne sposoby, no to sami zauważamy, że tracimy tą celność, więc mały cel gdzieś tam wymusza pewne ruchy, które powodują też y, jakiś tam poziom bezpieczeństwa. Natomiast uważam, że y, lepiej, lepszy jest trening jakikolwiek niż żaden, <laughs> to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa jest taka, że jeżeli myślimy o tym realnie, inwestujemy, żeby kupić sobie tą replikę, żeby kupić sobie trenażer, no to chyba jesteśmy też w stanie zainwestować te, nie wiem, dziesięć minut w tygodniu na wiedzę czy właśnie jakąś naukę online, czy zdobyć informacje, jak robić to w sposób bezpieczny. I też po to właśnie są trenażery, po to trenujemy w domu, żeby tych zasad bezpieczeństwa się uczyć. Więc myślę, że nie. <laughs> Gorsze jest oglądanie filmów i teledysków, prawda? Na pewno i później pójście na strzelnicę.
A jak w Twoim odczuciu przekładają się takie treningi na trenażerze na rzeczywiste umiejętności strzeleckie? Czyli taki mały już spoiler, gdybym, byśmy zaszykowali dla Was program, w którym ja miałbym zacząć się uczyć strzelać na replikach, a za jakiś czas przeszlibyśmy na strzelnicę i na broń prawdziwą, to jakie myślisz by były efekty tej pracy na, na trenażerze?
Że tutaj nie muszę myśleć, bo wiem. <laughs> Że, znaczy ja, ja gwarantuję, tak, że generalnie myślę, że trzeba czterech, pięciu treningów realnie na trenażerze, żeby był efekt wow na strzelnicy, tak? Nie mówię tylko o wypracowaniu tego manualu i tych zasad B H P, ale przede wszystkim o celności. I sama widzę nawet na swoim przykładzie, jak dostałam ten trenażer do testów na tydzień i też to się jakoś wiązało z, z moją chorobą w międzyczasie, więc też nie miałam czasu, żeby się tak do tego przyłożyć. Natomiast y, kilka razy dziennie, i to nie mówię czterdzieści, tylko tam dwa, trzy razy dziennie wstawałam i po kilka minut sobie włączałam i trenowałam. Y, to trwało, nie wiem, z cztery dni, poszłam na strzelnicę i po prostu mój wynik w tym strzelaniu dynamicznym, w sposób, w jaki ja trafiałam do tarczy, no to było niebo a ziemia, tak? Zresztą y, też widzę po, po swoich kursantach, tak? Ja zawsze między jednymi zada- ćwiczeniami a drugimi daję takie zadania domowe y, i właśnie one się wiążą z treningiem na sucho. Oczywiście trening na smart targecie czy, czy trenażerach to jest w ogóle level high, tak? To jest w ogóle podniesienie tego treningu bezstrzałowego, naprawdę wzniesienie na wyżyny. Natomiast już sam taki manual nawet bez trenażera powodował, że od razu <laughs> przy pierwszym spotkaniu następnym nie trzeba było pytać, kto robił pracę domową, bo widać było, bo to skupienie, obsługa broni, ten manual, no to to jest po prostu niebo a ziemia. Bo też strzelanie nie jest trudną umiejętnością, tak? Na pewno dużo trudniej nauczyć się pływać na przykład, czy jeździć na nartach. Strzelanie jest bardzo proste. Sama broń jest mega prostym urządzeniem, tak jak żelazko, które podłączasz do zasilania, naciskasz po prostu przycisk i ono działa, tak? To nie jest nic trudnego. Jeżeli wyćwiczysz sobie pewne rzeczy, które jest bardzo łatwo wyćwiczyć, to naprawdę można wyglądać i strzelać jak pro, tak? Także uważam, że to jest bardzo krótki czas i myślę, że w miesiąc czasu to w ogóle jest tyle, żeby zrobić efekt.
Wyglądać i strzelać jak pro. Taki cytat wyłapałem właśnie teraz i Takie są założenia programu, który chcemy dla Was wspólnie tutaj z Paulą nagrać. I założenia głównie są takie, że no, znacie moje skille strzeleckie. Jeśli nie, no to pojawił się niedawno filmik z Krzysztofem Pabadisem, gdzie robimy pierwszy trening na Smart Target i tam zobaczycie, ile błędów takich proceduralnych B H P, że tak powiem, popełniam, zanim w ogóle nacisnę język spustowy. Także nad tym będziemy pracować i zaczniemy od pracy właśnie na Smart Target, na trenażerach, a, a finalnym sprawdzeniem tych umiejętności będzie wizyta na strzelnicy i postrzelanie z prawdziwej broni. E, także co, jakie są założenia tego programu może dla widzów? Bo chcemy pokazać, że każdy może tak naprawdę w warunkach domowych świetnie się przygotować do, do, do strzelania.
Tak, no chcemy, chcemy dać dowód, tak, bo, bo można o tym opowiadać dużo. <laughs> No a to jest fajne, bo to naprawdę daje, daje fajny efekt. Natomiast założenie jest takie, że szukamy trzech osób e, o dowolnym tak naprawdę poziomie. Może to być osoba, która nigdy w życiu nie trzymała broni w ręce, może to być osoba, która już posiada pozwolenie na broń strzela, natomiast chce pójść krok dalej, wejść w świat dynamiki. E, więc szukamy trzech osób z Warszawy lub okolic, które chciałyby wziąć udział w bezpłatnych treningach, otrzymać właśnie możliwość trenowania ze mną na Smart Targecie. Nagramy sobie, sprawdzimy taki test sobie zrobimy, jak będą strzelały te osoby przed. Nagramy treningi, też tych treningów nie będzie bardzo dużo, także nie bójcie się, to nie jest tak jak mówiłam, nauczyć się strzelać jest dosyć <laughs> łatwo, to wbrew pozorom nie jest czasochłonne, więc po miesiącu takich treningów spotkamy się ponownie na strzelnicy i zrobimy sobie test. I zobaczycie, jaki jest efekt. Ja jestem pewna, że będzie zarąbisty, ale to wszystko sobie każdy sam oceni.
A ja jestem pewien, że będzie przy tym wszystkim też mnóstwo śmiechu i dobrej zabawy.
To zawsze.
<laughs> Także drodzy widzowie, o sposobie wyboru Was jako uczestników tego programu zostaniecie jeszcze poinformowani po ukazaniu się tego filmu na mediach społecznościowych Pauliny. Na moich pojawi się link do rekrutacji. Później wybierzemy, wybierzemy te trzy osoby, które wspólnie ze mną będą. E...
Tak, bo ty będziesz tą czwartą osobą, dokładnie.
Dokładnie. Ja będę tą czwartą i będziemy razem nasze umiejętności strzeleckie podnosić w górze, żeby wyglądać i strzelać jak pro.
Dokładnie. Ja myślę, że to będzie też fajny filmik. Włączymy jakiś tam element rywalizacji, żebyście byli wszyscy zmotywowani. Dokładnie. I będziemy mieli cztery kolejne osoby w gronie pro.
Także co, drodzy widzowie, bądźcie czujni. Dzisiaj nagramy z Pauliną taki krótki, pierwszy trening z Pauliną na, na Smart Target. On również niebawem okaże się na kanale Jaru, także zapraszam, zapraszam serdecznie, a niebawem ruszymy już z całym projektem. Także obserwujcie nasze media społecznościowe, trzymajcie rękę na pulsie i niedługo razem postrzelamy. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas na tą rozmowę i co, do zobaczenia na treningu.
Dzięki, do zobaczenia.